Warzywa ścieramy na dużych oczkach tarki, wrzucamy wraz z listkiem laurowym i zielem angielskim do wrzącego bulionu i gotujemy piętnaście minut. Boczniaki kroimy w paseczki. Pociętą w piórka cebulę szklimy na niewielkiej ilości oleju, dodajemy grzyby i przesmażamy trzy minuty. Dodajemy do reszty zupy i gotujemy kolejne piętnaście minut. Doprawiamy dużą ilością pieprzu, imbirem oraz majerankiem. Podajemy posypane startym serem. I gotowe! Smacznego!